Yo, siemano, z tej strony KILERX PL, to jest kolejny odcinek w moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w BeamNG. Pod ostatnim filmem z BeamNG było bardzo dużo łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarz. A jak będziecie chcieli więcej odcineczków z BeamNG, to piszcie mi w komentarzu koniecznie. No to co, dzisiaj również sobie trochę pojeździmy. Porozwalamy różne auta i tak dalej. Powpadamy trochę w poślizgi. Tak jak na przykład teraz. No. No i tak jak już mówiłem z początku, nie będziemy dzisiaj sobie trochę jeździć, rozbijać inne auta i tak dalej. Pojeździmy sobie też właśnie tak jak teraz po autostradach, gdzie nie gdzie, wiecie. Będziemy po prostu szaleć po mieście, nie? Taki luźniejszy odcinek dzisiaj będzie. Stuwa. Ua. No. Tak podejrzewałem. W sumie może noc bym wziął. Bardziej. O. O. Teraz to się będzie chyba luks jeździło. Trudno, że się jedno światło świeci. Tym to bokiem nie polecisz. Coś ty urwał. Ty, co ja zrobiłem przed chwilą? Dobra, zajedzie się gdzieś dalej, to się zobaczy. Coś, nie wiem. Chciałem co innego. No właśnie, a teraz to żem już oponę rozwalił do końca.
Chwila, weź to wyrwij teraz. O. To mi niepotrzebne. O. Ty, w sumie by było fajnie, jakbyśmy... O to o! No coż ja tu zrobiłem, że on taki jakiś niski? Na jednym boku. Tak jakoś... Nie wiem, co ja zrobiłem. To już zarzucisz tym bokiem? O. Nawet się powiem wam szczerze, dobrze zbiera. No. No i już żem w coś w samochód uderzył i się jeszcze bardziej rozwalił, ty. No to gdzieś tamten no dziadek. Nie, dobrze jest. Tylko teraz to już mi się tym samochodem nie chce jechać. Jakiś inny by się przydał. O, na przykład to ten. Ten to jest dobry. Chodzi trochę prawie jak BMK. Tego w planach nie miałem. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale dobra. Tego w planach nie miałem. To pokaż, jak tym się jeździ. Nie. No, żeś w pół go. No, fajnie, bardzo fajnie. Żeś zrobił. Oj. Nie ten klawisz wcisnąłem. No, tak się jeździ, a nie jak wy, dziadki. Ło.
No, z opanowaniem tego to bym tak powiedział, że to takie średnie. <laughs> No, powiem szczerze. Tego nie przewidziałem. Dawaj tego. Tym zaraz będziemy śmigać. A i taka informacja do was, że jakby w najbliższych dniach filmów to bardzo nie będzie. Myślę, że raz na jakiś czas wrzucę jakiś film, ale tak nie za często, bo wiecie, szkoła i te sprawy, nie? To także filmy będą się pojawiały co jakiś czas, jak nie wiem, albo znajdę jakiś wolny czas czy coś. Co ja wyłączyłem, że tak ciemno w tym tunelu? No coś musiałem wyłączyć w ustawieniach. Dobra, daj pan nitro. Teraz to idzie jak wściekłe. O. To żem se pojechał, że silnik strzelił. I w słup, albo w barierę. I na dach. No. I dobra, mordeczki, to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę do góry, suba z dzwoneczkiem i komentarz. A jak będziecie chcieli właśnie więcej odcinków z BeamNG, to piszcie mi w komentarzu koniecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!